W ramach przygotowań do meczów z Chemikiem Police siatkarki Siódemki SK Banku Legionovii rozegrały w piątek i sobotę dwa mecze sparingowe z Budowlanymi Łódź. Obydwa spotkania odbyły się w Arenie Legionowo. W pierwszym z nich drużyna trenera Macieja Kosmola wygrała 4-0 w setach do 24, 23, 23 i 19. Szkoleniowiec Legionovii był zadowolony z postawy swoich zawodniczek.
Na pewno cieszy to, że wygraliśmy 4 sety, ale były one wyrównane cały czas i najważniejsze było to, jak dziewczyny się zaprezentują, jak to, co w ostatnim tygodniu gdzieś tam ćwiczyliśmy, jak będą potrafiły to zrealizować później właśnie w grze z innym przeciwnikiem niż między sobą. I w wielu fragmentach bardzo fajnie się prezentowały, realizowały to, co sobie zakładaliśmy i to przynosiło efekt później w postaci właśnie zwycięstwa.
Także w drugim meczu z Budowlanymi Łódź Siódemka zademonstrowała niezłą formę. Tym razem wygrała 3-1 w setach 25-21, 25-20, 25-22 i 21-25. Nieliczni kibice, którzy pojawili się na trybunach Areny Legionowo, mieli okazję zobaczyć wiele udanych i efektownych akcji.
Ja mam nadzieję, że jeszcze możemy troszkę lepiej grać, bo to był taki pierwszy tydzień naszego treningu troszkę cięższego. Jeszcze jeden taki tydzień będziemy mieli, dopiero później zespół powinien troszeczkę takiej świeżości złapać i iść w górę. Mam nadzieję, że tak to będzie wyglądało.
W najbliższy weekend Siódemka rozegra kolejne dwa mecze kontrolne. Tym razem zmierzy się w Bydgoszczy z tamtejszym Pałacem. Będzie to ostatni sprawdzian przed meczami z Chemikiem Police. Maciej Kosmol realnie ocenia szanse swojego zespołu przed rywalizacją z głównymi kandydatkami do złotego medalu Mistrzostw Polski.
My się nie napinamy na to, że będziemy mówić, że wygramy z Chemikiem Police, bo to będzie naprawdę bardzo trudne, ale chcemy zaprezentować się dobrze. Chcemy się, można powiedzieć w cudzysłowie, rozpędzić troszeczkę na te mecze dalsze, które nas czekają prawdopodobnie i w tych meczach powalczyć o to właśnie, żeby coś ugrać. No, będą to mecze tylko do dwóch wygranych prawdopodobnie, więc staramy się gdzieś tam złapać ten rytm, troszeczkę polepszyć naszą grę od tego, co widzieliśmy w rundzie zasadniczej i spróbujemy ugrać jak najwięcej.
W pierwszej rundzie play-off gra się do trzech zwycięstw. Legionovia zmierzy się z Chemikiem w Policach 15 i 16 marca. Tydzień później rywalizacja przeniesie się do Legionowa.